Czekaj, coś widać, coś widać pewnie. Ciężka było ten, bo może masz paski luźne i czujesz, jak ci spada, też tak może być.
Czy spadać chyba nie spada, ale tak no to czuję, że coś, coś dynda mi, nie? <laughs> Myślałem, że ty przyjedziesz pod muzykę, będziesz nagrywał.
Nie no, będę też. Pod muzykę na pewno będę, tylko mówię, spróbuję coś nagrać, może wyjdzie to i to. To będą dwa filmy. Nawet pod muzykę, a później jakiś vlogas może.
To ścieżkę będę musiał zrobić nową.
A no tamtym.
No, no tutaj nie ma. Po prostej chyba tylko była.
No to myślałem ci to jeszcze zrobić, żeby tutaj zrobić tamto. Bo tu masz chyba do, do, do tego, co nie? Bo tam już jest kogo innego, bo też.
Tak, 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 dokładnie. No, zanim wiesz, wykończenia, zacząć, wykończyć, to to najdłużej schodzi, nie?
Co, on jęczmień pokosił, ale w jakiś zboże już wjechał, czy nie?
Tak, już pszenica, o kurwa mać. Och, już i pszenica była pokoszona.
O.
Znaczy zaczęta kosza, e, pszenżyta pokoszone są chyba już wszystkie. Jęczmień już dawno skoszony. Pszenicę trochę zaczął rzepak.
A u nas ciężko z rzepakami, to miałem znajomy, to od spodu zielony i komu nie ma ciężko. Ale kiedy teraz wyjedziemy, no to nie wiem, w połowie sierpnia może będzie tak, że dopiero się ruszy, jak te deszcze przestaną padać. Bo u was też tam dwa New Hollandy chyba są, nie? Bo widziałem tam na...
Tak, tak. C X i C R.
No tu sam teraz robisz ścieżkę?
Tak, tak. Coś koło tego może by było.
Głowa już od tego <laughs> zaczyna boleć. Ciężkie jest. Nieprzyzwyczajony człowiek. Tutaj ostrą szagę zrobili. Czekaj, to tutaj czy to tam było? Już nie pamiętam. Czy to albo ten kawałek, albo tamten Michałowiec. Nie, tamten o, obok jeszcze.
No, blisko, jakby miał tutaj ten, to tutaj by miał.
Tutaj jest Szymona pszenica. A nie, ta szaga mi się nie podoba. Za ostra jest. Nie, jednak się rozmyśliłem, <laughs> zmienię. Kurde, tylko już tamtą usunąłem. Mm, nowa ścieżka A plus B. Teraz będzie lepiej. Dobra.
Trochę mniej wszystko z tego, co?
To się wytnie. Nie, bo tak ostro ja nie lubię nawet robić, bo to tak... Wolę delikatniejszą taką zrobić.
Kamienia masz chyba? No, tutaj kamień jest.
O, dobrze, że mi mówisz, bo ja go muszę <laughs> wypierdolić.
No. Dobrze, że kombajny widział.
No, tutaj kombajnem. A to później w sumie, jak przetalerzuję, to go natalerzowane wypchnę. On mi mówił, że jest kamień, ale nie wiedziałem, czy to tutaj jest, czy to na tamtym.
O.
Bo to już nie jest lubuskie, co nie? To już zachodniopomorskie jest.
Słucham? Tu już jest zachodniopomorskie, tak. Tu już Bogusław, tak, do płotu jest lubuskie.
No, no za tym płotem.
A za płotem już jest zachodniopomorskie.
Dobra, to tam gdzieś mi w połowę wyrzucisz, co nie?
Dobra. O Jezu, i zobacz, że to zaraz znowu się zacznie wszystko. Uprawianie, sianie. Jak to szybko leci wszystko.
No. Już dzień się skraca, powiem ci, już tak widać wieczorami.
No, już o, kró- krótszy jest, to już czekaj, w czerwcu były najdłuższe dni.
Jeszcze tej pogody nie ma, no to tym bardziej to widać. To się dzieje.
U mnie na Krzyżycach już ponad czterdzieści litrów spadło.
Aha. No, u nas też tyle. dwadzieścia?
Wczoraj w Słońsku jaka ulewa była, człowieku.
No u nas piątka wczoraj spadła. Dwa razy.
No to nie, to na Słońsku to z dwadzieścia spadło wczoraj na raz, no.
Tak? No i zobacz, takie chmurki idą i to ile spadnie w niej.
O.
No. No tak. No i pewnie chmura naszła i zaczęło lać.
No, no mówię ci, no nic nie było widać. Wycieraczki nie nadążała ścierać.
No ale co, dało radę talerzować później?
No, bo to tam piach jest taki, że to wiesz, szybko się wchłonęło.
Wypalała?
Nawet jeszcze lepiej się talerzowało. Bo to wiesz, jak mokra ziemia, to inaczej. Bo ja też mam tam w talerzówce wał gumowy, nie?
Aha.
I na wale gumowym strasznie się ciągnie, jak jest właśnie taka mało zwięzła gleba.
To też my skosiliśmy przez żyto. Udało nam się skosić.
Ole kamulec.
Udało nam się skosić przez żyto, a pszenica stoi jeszcze.
No i żniwa będą w tym roku bardzo długie. Do września kombajny będą latały.
Pewnie tak.
No zobacz, że to, to wszystko to już jest gotowe.
No.
Pszenica obok. Jakby nie wlało, to było, byłby już finish żniw.
No, pewnie tak.
Zapraszam wysiadać.
No.
Jesteśmy w połowie pola.
No, możesz kamerę oddać. Na dzisiaj to tyle. Chyba się nagrywało, zobacz jeszcze. Chyba coś jest. Dobra. Twoje rękawiczki. Wszystko, wszystko wziąłem. No, wszystko. Dobra, zamknij se.
Kurwa, wczoraj tłoczek pękł od wału. Ciągnik cały obsrany jest w tym oleju.
No ale teraz ten, ci, no, wapno ci naleciało.
Biały się zrobił.